Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. W dzisiejszym odcinku jedziemy, jak myślicie, rozsiewać nawozy. Także siadamy do naszego Ursusa i spytacie, czemu nie mam podczepionego tego lejka, którym zawsze rozwoziłem te nawozy. Bo jadę po nowy rozsiewacz do nawozów, który kupiłem za 7000 w stanie idealnym, nówka sztuka, Sipma, to jest ze Sipmy. Także jadę już do tego kolegi, co mi naprawiał Ursusa. On ma po prostu tam duże dochody, on sprzedaje też maszyny. Także jadę do niego. I dzisiaj sobie pewnie ogarniemy jedno lub z dwa pola. Nie wiem, zobaczę jeszcze, jak będzie z czasem. Chyba że nawet już wszystkie. Także co, jedziemy. Widzowie, zostawcie suba i łapkę w górę, bo brakuje 8 subskrypcji lub 7 do wbicia 50 subskrypcji i live'a. I możecie napisać w komentarzach, jak się wam podobał odcinek z GTA 5. O ile ten odcinek był, bo chciałbym wam, widzowie, też powiedzieć, że nagrywam na zapas. Że na przykład no, nagrywam na zapas filmy, czyli w jeden dzień nagrywam na przykład na 2 dni. Także no. Ale myślę, że raczej już wbił ten odcinek na kanał. Także podczepiamy Ursusika. Wałek podpinamy. Podnosimy. Widzowie, jak widzicie, to jest Sipma RN610 610 Antek. Także co? No nic, jedziemy. Mogłem jeszcze sobie wziąć nadstawki, ale na razie nie trzeba. Jakby nam było trzeba, mielibyśmy więcej, miałbym więcej pól, no to bym dołożył. No, na chwilę obecną nie trzeba. Dobra, jedziemy.
Skręcamy. Idealnie. I widzowie, w jutrzejszym odcinku podajże też z GTA 5 spróbuję się połączyć z hostem serwera. No, ja się z nim znam mniej więcej. Kojarzę go i mogę wam już zdradzić, trochę zespoilerować, że będziemy robić 5 zadań. On mi da jakieś 5 zadań, które będę musiał wykonać. Jak je nie wykonam, to będę miał po prostu jakąś karę. Jeszcze zobaczę, jaką. Coś wymyślimy, ale mi się wydaje, że powinienem wykonać te zadania. Dobra, widzowie. Tu jest nawalone tych maszyn. Weźmiemy sobie ten worek i sobie tutaj wsypiemy. I widzowie, zastanawiam się, czy kupić sobie tutaj nowy ciągnik, który będzie służył do tura, czy może jednak przymontować tego tura właśnie do tego Ursusa albo do 30. Możecie mi, widzowie, napisać w komentarzach, no bo się właśnie zastanawiam i nie wiem, jak to zrobić. Dobra, robi idealnie. Na dobrą szerokość. Także jest dobrze. Po prostu, no, dobry zakup wykonałem. Czekajcie, widzowie, pojadę sobie na mniejszym biegu, żeby znów z tym tak szybko nie jechać. Dobra, skończyło się. Jadę po kolejne.
Dobra. Wycofany i bierzemy. Widzowie, będę sobie musiał tego wapna dokupić. Ale właśnie chyba powinno starczyć jeszcze na ten rok, na ten sezon jakby. Ale nie wiem. Widzowie, zastanawiam się, czy sobie od razu dołożyć te dokładki. No bo jest tylko 600 litrów. Ale właśnie się tak zastanawiam. Czy trzeba te dokładki, czy nie trzeba. Dobra. To już będzie skończone. I jedziemy sobie tędy. Dobra, tam zrobiłem lekkiego omijaka. Ale to nic. Dobra, widzowie. Chyba zadzwonię do tego kolegi mojego, bo miał przyjechać na kawę wieczorem do mnie. Także zadzwonię do niego, przyjedzie busem, weźmie te tutaj dokładki i założymy. Będzie najlepiej. No jak już od razu to zrobię. Dobra, widzowie, jeszcze jeden woreczek. Dobra. I jadę dalej. W sumie trochę, widzowie, schodzi tego wapna. Nawet no więcej niż trochę. Dobra. No ale co, jedziemy. No tutaj mi się też porobiło.
Dobra, jedziemy. I widzowie, będę musiał też kupić nowy siewnik na następny rok. Ale to już mniejsza z tym. Dobra, czekajcie widzowie, już mi tu wychodzi 9 minut odcinka. No i co widzowie, nie będę was zanudzał. Wsypię sobie jeszcze ten woreczek wapna. I w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. W następnym odcinku jeszcze będziemy robić akcję nawozy. No, w odcinku z farminga. Przejadę sobie jeszcze po to wapno poza odcinkiem, żeby było jeszcze na łąki. Te moje dwie. Pewnie jest tam duża trawa, ale można jeszcze dać to wapno, żeby była jeszcze lepsza na następny sezon. Także co widzowie? Dziękuję wam za uwagę i nara.